Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze Orła Mroczeń doznali niespodziewanej porażki w dwudziestej pierwszej kolejce rozgrywek piątej Ligi Wielkopolskiej. Na boisku w Grębaninie przegrali z ostatnim w tabeli Piastem Poniec zero do jednego. Mroczenianie, którzy od sześćdziesiątej minuty grali w osłabieniu po czerwonej kartce dla Jakuba Kupczaka, byli blisko wyrównania, jednak kwadrans przed końcem piłka po strzale z rzutu karnego Rafała Janickiego odbiła się od słupka. Gola na wagę trzech punktów strzelił Tymoteusz Myszuk. W zastępstwie trenera Marka Wojtasiaka drużynę Orła prowadził w tym meczu Jakub Pieprzyk.
Mecze z, do, z ostatnią drużyną w tabeli nigdy nie należą do najprostszych. Zawsze wiadomo, że ta drużyna gra z górą, więc zawsze walczy o jakieś punkty, musi tego urwać. No nie można ich lekceważyć. No, mieliśmy dzisiaj dużą optyk, optyczną, optyczną przewagę, troszkę nawet nam brakowało te, tego szczęścia, bo gdzieś piłka odbita od, od słupka, od poprzeczki, karny niewykorzystany. No jednak gdzieś, gdzieś, gdzieś nam też szczęście uleciało i tutaj no, wykorzystali jedną sytuację w pierwszej połowie, później mieliśmy troszkę więcej, więcej inicjatywy, ale no nie chciało, nie chciała ta piłka wpaść. No także ciężko, ciężko jest, te mecze zawsze są z tymi, z tymi ostatnimi zespołami, nigdy nie można ich lekceważyć. Tak chyba dzisiaj troszeczkę to zrobiliśmy, no i piłka nam chyba odpłaciła.
Nie ukrywam, że jakby podróż była bardzo długa i e, brakuje nam cały czas zwycięstw, e, więc jakby bardzo cieszy zwy, zwycięstwo na tak trudnym terenie.
Piast w każdym meczu praktycznie musi punktować, aby realnie myśleć o utrzymaniu w piątej lidze.
Tak, zdecydowanie. No dla nas e, każdy następny mecz to jest e, mecz o utrzymanie. Tak naprawdę i tutaj nie mamy, e, nie mamy złudzeń, tym bardziej e, wywiezione trzy punkty z tak trudnego terenu bardzo cieszą.
Zrobiliście zimą duże postępy w kierunku utrzymania, sprowadziliście zawodników, jakiś kadra jest wzmocniona?
E, Tak, no my jakby mieliśmy bardzo dużo um, roszad, siedmiu zawodników odeszło, siedmiu przyszło, e, ale jakby jakościowo uważam, że zespół mam bardzo dobry, bardzo dobrze przepracowaliśmy ten okres e, przygotowawczy.
Orzeł Mroczeń w środę grać będzie w Śremie z miejscową Wartą, Poniec u siebie gości Krobiankę Krobia.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.